Dzisiaj wszyscy mamy dostęp do ciepłej wody w kranie. Wielu nie wyobraża sobie, żeby podczas codziennego prysznica nie leciała nam gorąca woda. A co gdyby tak przekręcić kurek w drugą stronę? Wielu ludzi decyduje się na to raczej nie dla chwilowej przyjemności, ale dla długoterminowych zalet takiego podejścia. Jakie są więc najważniejsze zalety zimnych kąpieli? Które z nich są najbardziej i najszybciej zauważalne niedługo po rozpoczęciu swojej przygody? Chcesz wiedzieć, czy zimno zwiększa odporność, a może czy pomaga zrzucić wagę? Odpowiedzi znajdziecie w dzisiejszym materiale. Zwiększona odporność. Badania wykazały, że morsowanie zmniejsza ilość infekcji o nawet czterdzieści procent. Pamiętasz, jak mama kazała ci założyć szalik i czapkę, bo zachorujesz? Do dzisiaj jednym z najpopularniejszych mitów dotyczących zdrowia jest to, że od zimna możemy się przeziębić. Dziś wiemy, że aby złapać przeziębienie, konieczny jest kontakt z wirusem. Ten dostaje się do naszego organizmu poprzez kontakt z zakażonym. Gdy nasze ciało dostrzeże intruza, rozpoczyna z nim walkę i od tego, jak bardzo jesteśmy odporni, zależy to, czy będziemy chorować tydzień, dzień, czy nasz organizm zabije wirusa tak szybko, że nawet nie dostrzeżemy żadnych objawów typu na przykład katar. Codzienny zimny prysznic pomaga utrzymać nasz system odpornościowy w gotowości na zagrożenie. Kiedy wystawiamy się na stres w postaci zimna, nasze ciało musi podjąć niemały wysiłek, aby utrzymać stałą temperaturę ciała. Takie hartowanie działa tak samo jak trening siłowy. Gdy trenujemy, nasze mięśnie rosną, a gdy przestajemy, wręcz odwrotnie. Zimny prysznic to taki trening dla naszej odporności. Dzisiaj posiadamy największy komfort życia w historii ludzkości. Za oknem jest zima, a my budzimy się w ogrzewanym mieszkaniu, do pracy jedziemy klimatyzowanym autem i pracujemy w przyjemnie ocieplonym biurze. Nie ma więc co się dziwić, że nasz rozleniwiony układ odpornościowy nie radzi sobie z małym wirusem. Odporność na zimno. Wraz z praktyką zimno będzie nam coraz mniej doskwierać. Będziemy w stanie zmniejszyć temperaturę wody prysznicu i wytrzymać coraz dłużej podczas lodowatej kąpieli. Spacer zimą w samej bluzie może być jak najbardziej przyjemny. Zaczynając swoją przygodę z zimnymi kąpielami, musisz wiedzieć, że to uczucie dyskomfortu w końcu minie, gdy się zaadaptujesz. Wytrzymaj pierwsze tygodnie, a później będzie już tylko lepiej. Coś, co osobiście odczułem bardzo mocno, to to, jak zmieniła się moja relacja z zimnem. Zimno przestało być tym wrogiem, którego trzeba się koniecznie pozbyć, ubierając kalesony i drugą parę skarpet. Zamiast tego zacząłem odczuwać niesamowitą radość z uczucia rześkości i wyostrzenia zmysłów. Błogie uczucie po skończeniu.
Gdy skończymy zimny prysznic, doświadczymy przypływu radości i energii do działania. Jest to więc doskonały sposób na zaczęcie dnia. Prysznic w ciągu dnia lub wieczorem świetnie rozładowuje napięcie, zmniejszy stres, pozwala oczyścić umysł i polepszy jakość snu. Przełamywanie strefy komfortu. Codzienny wybór zimna zamiast gorąca wymaga od nas niemałej dyscypliny. Musimy za każdym razem działać wbrew temu głosowi w głowie, który namawia nas, by zacząć od jutra albo dzisiaj zrobić sobie wolne. Gdy nauczymy się za każdym razem przełamywać strefę komfortu, będzie nam łatwiej zrobić to w innych życiowych sytuacjach. Lepsza regeneracja. Sportowcy wyczynowi nie bez powodu korzystają z lodowatych kąpieli. Na wielu stadionach lekkoatletycznych są umieszczone beczki z lodem, aby rozpocząć regenerację zaraz po ciężkim treningu. Najbardziej znanym sportowcem regularnie korzystającym z lodowatych kąpieli jest Cristiano Ronaldo. Zaczął on korzystać z nich po dołączeniu do Realu Madryt. Piłkarz nie może sobie pozwolić na przeciążenia i kontuzje mięśni popularne w jego sporcie. Oprócz tego korzysta on z kriokomory, która jest sposobem na ekstremalną terapię zimnem. Po takiej kąpieli obserwuje się zwiększony przepływ krwi, który pomaga naprawić uszkodzone po treningu mięśnie. To były według mnie najważniejsze zalety ekspozycji na zimno. Poza nimi jest jeszcze wiele innych, o których nie wspomniałem w tym materiale. Jeżeli jesteś zainteresowany poradnikiem krok po kroku, jak zacząć swoją przygodę z zimnymi prysznicami oraz morsowaniem, zostaw łapkę w górę pod tym materiałem i subskrybuj mój kanał, by nie przegapić tego odcinka. Tymczasem ja się z Wami żegnam i idę pod zimny prysznic.